No Wojtek Włodarczyk jest z nami. Z tyłu trwa trening reprezentacji Polski w Bełchatowie, a ty chyba z reprezentacją w tej chwili nie jesteś, to co robisz w Bełchatowie?
E, odpoczywam po jednym turnieju, przygotowuję się do następnego.
A powiedz w jakim turnieju, bo to nie jest chyba taka klasyczna halowa siatkówka, tylko plażowa.
E, to nie jest halowa siatkówka.
No poczekaj, pokażę tę koszulkę, bo to chyba właśnie
To jest tak zwany beach ball. Także biorę udział w turniejach siatkówki plażowej i przygotowywuję się fizycznie do, do sezonu, do trybów sezonu i nie chcę też przeleżeć tego okresu, także przyjemne z pożytecznym.
ktoś tam z tyłu twierdzi, że przeleżałeś jednak.
Że przeleżałem? Nie.
Tam z tyłu są jakieś osoby, które... A nie, nie ma nikogo.
Siema Wojtek. No cześć Karol. No, także tak to wygląda.
Które miejsce w Łodzi? Które miejsce w Łodzi?
Miejsce w Łodzi prawie na podium.
Prawie?
Także byłem blisko. Muszę się teraz chwilę takie rzeczy poopowiadać niestety, ale...
A tu kierownik drużyny się interesuje, bo akurat sam odbija.
O, siema.
Trzeba było sprawdzić, sprawdzić te amatorskie turnieje, jak oni tutaj walczą.
Buongiorno. O, chyba, chyba ciężko będzie.
No dobrze, Wojtek, powiedz, a pomoże...
W Łodzi byliśmy na sushi z Andrzejem. No, no, o to mu chodziło.
Pomoże ci granie w plaży w tym, co zmieniłeś? Przypomnijmy, przed rokiem przyszedłeś do Bełchatowa już nie jako rozgrywający, co w Polsce ostatnio czyniłeś mniej więcej, a jako przyjmujący.
Mam nadzieję, że pomoże. No na pewno każda, każde wyjście na piasek, każde, każde treningi, kontakt z piłką pomagają, także jak najbardziej to pewnie jest lepsze rozwiązanie niż to, co wcześniej powiedziałem, leżenie cały czas na hamaku i opalanie się. Myślę, że będzie w porządku i jestem zadowolony.